Serdecznie moim gościem Jakub Ogorzały, Willa Poprad.
Witam serdecznie.
Już myślałem, że się nie przywita z widzami, ale jest dobrze. Kuba, jedziemy dalej. Wygrywacie dzisiaj z Newagiem bardzo istotny pojedynek, ponieważ czekacie teraz na to, co zrobi Honer. Ale dzisiaj mecz naprawdę fajny, ładnie, ładnie się zaprezentowaliście. Co możesz powiedzieć o rywalach i o własnej grze?
No to własna gra, bardzo dobrze taktycznie poszliśmy do pojedynku, zmieniliśmy troszeczkę ustawienie względem innych meczy i jak widać przyniosło to skutek w postaci strzelonych 8 bramek. No rywale zagrali dobrze, ale widać było, że kondycyjnie od nas odstawali, dlatego no, skończyło się tak, jak się skończyło.
Dzisiaj ty, twoja postawa bardzo fajna, 4 gole. Dlatego, że rywal dziś był łatwiejszy teoretycznie, można powiedzieć, czy naprawdę dzisiaj twoja dobra dyspozycja z kolegami przede wszystkim, dobre zrozumienie?
Powiem tak, no bez kolegów nie byłoby tych bramek, a no jestem w takiej roli napastnika, że tak to nazwę, więc moim zadaniem jest stać tam, gdzie piłka spadnie koło bramkarza i żeby to dobić. A akurat dzisiaj udało się tak nawet 4 bramki strzelić, także cieszę się. Najważniejsze, że wygraliśmy. To, że strzeliłem 4 bramki, to jest najmniejszy, że tak powiem, cel mój. Najważniejsze, żebyśmy wygrywali.
Dokładnie. Sytuacja troszkę się pogorszyła po ostatniej kolejce, gdzie dostaliście punkty walkowerem. Stało się tak, że dostaliście jeden punkt mniej i teraz sytuacja jest taka, że żeby się znaleźć w pierwszej piątce, Honer musi dzisiaj przegrać. Nie może nawet zremisować. Grają z Brukiem. Miałeś już na rozkładzie te drużyny i Bruk, i Honer. Uważasz, że jaki tam może być wynik?
No niestety, że tak powiem, dla nas, no Honer o wiele mocniejszy rywal od Bruku, także no po cichu liczymy, że jednak będzie dla nas korzystny wynik tego spotkania. No nic, pozostaje czekać i trzymać kciuki, żeby <laughs> Honer przegrał. <laughs>
I ostatnie pytanie. Jesteście też taką małą rewelacją tego sezonu, bo przychodzicie do drugiej ligi, omijając trzecią, jesteście z eliminacji. Ale Olimp Team też zaskakuje, który z eliminacji przyszedł i nie potrafi na razie znaleźć pogromcy, jeżeli chodzi o pierwszą ligę. Jesteś temu zdziwiony?
Nie jestem zdziwiony, bo znam potencjał mojego zespołu. Zebraliśmy dosyć fajną paczkę, która no, wie, jaki ma cel. Fajnie by było dostać się tych baraży, że tak powiem, w grupie mistrzowskiej, żeby sobie jeszcze pograć no, na wyższym poziomie. No nie oszukujmy się, wiadomo, że w grupie spadkowej to zawsze poziom jest troszeczkę niższy. Fajnie, że tak powiem, Beniaminkowie kreują tą ligę. No mam nadzieję, że więcej będzie takich rewelacji, bo to podkręca jakość ligi.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.